Witajcie na moim kanale jedzonko kropka p l. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak szybko i łatwo zrobić pysznego, pieczonego, chrupiącego kalafiora doskonałego na obiad. A więc zaczynamy. Do przygotowania chrupiącego kalafiora będziemy potrzebować oczywiście kalafiora, szczypiorek, jedno jajko, jedną trzecią szklanki mąki ziemniaczanej, sól i mielony pieprz. A więc zaczynamy. Kalafiora dzielimy na małe różyczki. Zalewamy wodą i solimy. Przemieszamy i gotujemy około pięciu minut, żeby nie był miękki, tylko chrupiący. Po pięciu minutach zakręcamy gaz i odcedzamy. I zostawiamy do ostygnięcia na około dziesięć do piętnastu minut. Wystudzonego kalafiora przekładamy sobie do miski. Dodajemy jajko, szczypiorek, mąkę ziemniaczaną, sól i pieprz mielony. I wyrabiamy. Tak przygotowanego kalafiora będziemy teraz smażyć na głębokim oleju. Pieczemy około cztery do pięciu minut.
Aż panierka nam się ładnie zrumieni. I gotowe. Wykładamy teraz sobie na ręcznik papierowy. Voila! Gotowe. Możemy nakładać na talerz. Jeśli filmik Ci się spodobał, zostaw łapę w górę, kliknij ten oto przycisk z boku, aby być na bieżąco z kolejnymi yy, odcinkami. A ja Was się żegnam. Cześć.